Cześć! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o płytkach na podłogi w domu. Zastanowimy się, jakie są różne rodzaje płytek podłogowych oraz na co zwrócić uwagę przy ich wyborze. Przedstawię Wam najważniejsze parametry, które pomogą Wam podjąć najlepsze decyzje, aby Wasze wnętrza były nie tylko estetyczne, ale także funkcjonalne. Zapraszam do oglądania. Jak wybrać płytki na podłogę w domu? Jeśli stoisz przed tym dylematem, zapraszamy do przeczytania naszego poradnika, jakie są najlepsze płytki na posadzki w domu? Jakie są zalety, a jakie wady poszczególnych rozwiązań? Odpowiedzi na te pytania znajdziecie w artykule opracowanym przez architektów z Miligrama Projekt. Płytki podłogowe ceramiczne. Popularne od lat płytki ceramiczne, stosowane SA z wielkim powodzeniem w naszych domach. Wybiera się je ze względu na stosunkowo prosty i szybki montaż oraz nieduże koszty, ale również dlatego, że posadzkę ułożona z okładzin ceramicznych bardzo prosto się czyści i pielęgnuje. Jest to wygodne, a zarazem efektowne rozwiązanie. Z płytek ceramicznych można układać jednolite podłogi w jednej barwie czy odcieniu, ale także można zastosować różne wzory, kolory czy ciekawe, stylowe zestawienia. Kiedy decydujemy się na płytki ceramiczne, trzeba pamiętać o tym, że nie wszystkie okładziny ceramiczne nadają się na posadzki. Wyróżniamy takie, które można układać na podłodze i na ścianie, na podłodze i tylko na ścianach. Wynika to z rodzaju płytek, ale również z ich gatunku i parametrów wytrzymałościowych. Specjalnym rodzajem płytek SA takie, które można układać również na zewnątrz, SA to tak zwane płytki mrozoodporne. Przy okładzinach podłogowych w domu jednorodzinnym dobrze jest wykorzystywać płytki, które nie mają całkowicie gładkiej i śliskiej powierzchni, czyli płytki z tak zwanym antypoślizgiem. Stosuje się je najczęściej na schodach, w wiatrołapach czy w holach. W budynkach wielorodzinnych czy użyteczności publicznej płytki antypoślizgowe SA wymogiem. Dobrym, coraz częściej stosowanym wariantem ceramiki SA Gresi, które SA trwalsze, mocniejsze, ale też posiadają mniej ślizga nawierzchnię niż zwykle płytki podłogowe. Parametry płytek podłogowych. Ważna cecha okładzin ceramicznych jest ich parametr odporności na ścieranie. Wyróżniamy 6 klas ścieralności płytek ceramicznych. Pierwsza klasa ścieralności to klasa 0, to płytki szkliwione, które stosuje się wyłącznie na ścianach. Następną to klasa 1 i SA to płytki, które można układać już na posadzkach, ale tylko tam, gdzie chodzi się wyłącznie w miękkim obuwiu i na miękkiej podeszwie lub boso. Nie mogą być narażone na kontakt z materiałami, które mogłyby powodować ścieranie ich powierzchni. Te płytki podłogowe stosuje się na przykład w łazienkach lub pomieszczeniach, które są oddalone od wejścia do domu.
Klasa 2 to okładziny do pomieszczeń, w których można chodzić zarówno w obuwiu na miękkiej lub twardej podeszwie. Takie płytki podłogowe się do salonów czy pokoi dziennych, ale nie powinno się ich stosować w kuchni, holach czy korytarzach. Klasa 3 to płytki podłogowe, które układa się w pomieszczeniach, gdzie chodzi się w obuwiu z twarda podeszwa i mogą być już stosowane w kuchni, korytarzach czy w holu, a także na balkonach i tarasach. Klasa 4 to ceramika, które układać można w prawie każdym pomieszczeniu o natężonym ruchu. Mogą być stosowane również w budynkach użyteczności publicznej o mniejszym natężeniu ruchu, sale sklepowe czy wystawowe. Klasa 5 to płytki do pomieszczeń, w których chodzi się w obuwiu o nietypowej podeszwie. Można je stosować tam, gdzie posadzka narażona jest na duże ilości brudu i na działanie materiałów ścierających oraz do pomieszczeń czy przejść o wysokim natężeniu ruchu, zwłaszcza w użyteczności publicznej, galerie i centra handlowe, hołul dworców czy lotnisk. Rodzaje okładzin ceramicznych. Najczęściej spotykanym podziałem ceramiki to podział na okładziny ceramiczne szkliwione, płytki ceramiczne nieszkliwione. Szkliwione płytki na podłogę. Płytki podłogowe szkliwione mają budowę niejednorodna, a ich powierzchnia najczęściej pokryta jest warstwa barwionego szkliwa. Posiadają bardzo gładką nawierzchnię, jednakże narażone SA na zarysowania, czy widoczne odpryski i ścieranie wierzchni powłoki. SA zazwyczaj bardzo efektowne i pasują w zasadzie do każdych wnętrz, w zależności od klasy ścieralności. Dostępne SA w szerokiej palecie barw i wzorów. Nie wymagają impregnacji, a dodatkowo na opakowaniu powinny posiadać oznaczenie z symbolem GL. Niestety nie wszystkie płytki szkliwione można stosować na zewnątrz, muszą być to okładziny ceramiczne z oznaczeniem mrozuodporne. Może również zdarzyć się, że płytki nawet tej samej partii mogą różnić się odcieniem lub mogą być inaczej skalibrowane. Dlatego też bardzo ważnym jest, aby przy zakupie płytek szkliwionych zwracać szczególną uwagę na symbole i oznaczenia zamieszczone na opakowaniach. Dotyczy to m.in. wspomnianej klasy ścieralności, barwy i odcienia, grupy wymiarowej, gatunku, daty wyprodukowania. Nieszkliwione płytki na podłogę. Drugim rodzajem okładzin ceramicznych SA płytki podłogowe nieszkliwione, posiadające jednorodna budowę. I dzięki temu wszelkie odpryski czy zarysowania SA prawie niewidoczne. SA bardzo wytrzymałe na ścieranie oraz na działanie warunków zewnętrznych. Ich nasiakliwość nie przekracza 3%. Parametry odpornościowe ceramiki nieszkliwionej określane SA na podstawie odporności na ścieranie wgłębne, który liczony jest w milimetrów 3. I powinien być jak najniższy. Płytki nieszkliwione SA także bardzo odporne na mróz i działanie wilgoci. Można je dodatkowo polerować, co niestety zmniejsza ich odporność na zabrudzenia, więc bardzo dobrze jest je zaimpregnować przed fugowaniem. Można również nabyć płytki nieszkliwione impregnowane fabrycznie. Na opakowaniu z płytkami nieszkliwionymi producenci umieszczają symbol UGL.
Płytki nieszkliwione mają doskonałe zastosowanie zarówno na zewnątrz, jak i we wnętrzach budynków. W szczególności warto stosować je w pomieszczeniach gospodarczych, w kotłowniach czy garażach lub tam, gdzie jest bardzo wysokie natężenie ruchu. Materiał ten niestety występuje w ograniczonej liczbie kolorów czy wzorów. Do fugowania płytek ceramicznych nieszkliwionych najlepiej jest użyć fugi odpornej na zabrudzenia oraz na ścieranie i najodpowiedniejszym rozwiązaniem w tym przypadku jest fuga epoksydowa. W porównaniu do klasycznych fug cementowych, fugi epoksydowe posiadają bardzo dużą wytrzymałość na czynniki zewnętrzne, a także chemiczne, jak kwasy, oleje czy rozpuszczalniki. Są nienasiakliwe oraz łatwe w pielęgnacji, utrzymaniu czystości w pomieszczeniach. Świetnie się sprawdzają w budynkach opieki zdrowotnej czy w gastronomii ze względu na dużą odporność na siedliska drobnoustrojów. Można je stosować zarówno do płytek ceramicznych nieszkliwionych, jak i szkliwionych. Podsumowując, wybór odpowiednich płytek na podłogi w domu to kluczowy element, który wpływa na estetykę oraz funkcjonalność przestrzeni. Zrozumienie różnych rodzajów płytek, takich jak gres, ceramika czy kamień naturalny, oraz ich parametrów, jak odporność na ścieranie czy nasiakliwość, pozwala na dokonanie świadomego wyboru. Pamiętajmy, że dobrze dobrane płytki nie tylko podkreślają styl wnętrza, ale także zapewniają trwałość i komfort użytkowania. Zachęcamy do przemyślenia wszystkich aspektów przed podjęciem decyzji, aby stworzyć przestrzeń, która będzie zarówno piękna, jak i praktyczna. Dziękujemy za oglądanie.